Zażegnania tej jednej nigdy nie zapomnę. Na palcach stania kochany, ust twoich dotknąć pierwszy
Nagroda Literacka Gdynia jest przyznawana od sześciu lat. Co charakterystyczne dla Nagrody Gdyńskiej, to fakt, iż przyznawana jest ona w trzech tradycyjnych kategoriach. W kategorii poezji, prozy i eseju. Tak zwykle, z grubsza, dzielimy literaturę obecnie.
W torbie mam laleczkę. Z tych, które dwadzieścia lat temu sprzedawali w kioskach ruchu. Jest goła i łysa, choć wcale nie ma niemowlęcych kształtów. I ma dokładnie tyle centymetrów, ile miało moje dziecko, gdy umarło.
Tegoroczną nagrodę w dziale prozy otrzymuje Justyna Bargielska.
Właściwie wszystko, co napisałam, jest autobiograficzne. Autobiograficzne w tym sensie, że autobiograficzna jest część faktów i na pewno ym, autobiograficzna jest metoda pisania, to znaczy ja po prostu wychodzę gdzieś, czy też wchodzę gdzieś, widzę coś i opisuję to, yy, opisuję to swoim językiem. Myślę, że tutaj bardziej kluczowy jest, kluczowy jest ten język, a nie, a nie tak naprawdę to, co, co, co moje książki, mówię też o wierszach, zawierają.
Nagrodę w kategorii eseju dostaje Stefan Chwin za książkę Samobójstwo jako doświadczenie wyobraźni.
Starałem się przeniknąć motywy, uchwycić nastrój egzystencji, zgłębić mechanikę tanatycznej wyobraźni, zrekonstruować osobowość suicydalną, zbadać strukturę śmiercionośnego światopoglądu, odtworzyć poszlaki i zapowiedzi, których, jak uważałem, nie potrafiłem dostrzec we właściwej chwili.
Nagrodę Literacką Gdynia w kategorii poezji wręczamy Ewie Lipskiej za tom Pogłos, Wydawnictwo Literackie Kraków.
Miłość jest jasnowidzem. Przewiduje siebie, ciebie i mnie.
To jest sposób na życie, jak się okazuje, zważywszy, jak długo już żyję i gdzieś ta poezja towarzyszy mi od lat. Ja wiem, że to jest coś takiego, co gdzieś przynależy do młodości, chociaż oczywiście czasem ta choroba staje się chorobą nieuleczalną i trwa dużo dłużej.
Laureatem Nagrody Osobnej jest Andrzej Sosnowski.
Pani chce robić biopsję mego głosu. Pani ma hipernowoczesny sprzęt. A ja mam ciemny nieżyt krtani, Johasiu. Wymawiam głoski jak obrzękłe nuty.
Jak sądzę, nie jest to przypadłość na szczęście wszystkich ludzi, ale, ale z tego co wiem, niektórzy ludzie cierpią na tego rodzaju przypadłość, że, że pewnego rodzaju kwestie językowe, które się pojawiają, muszą zostać zapisane, ponieważ jeżeli nie zostaną zapisane, to wówczas człowiek czuje się źle. Więc jeżeli się e, dużo czasu poświęca pisaniu, to znaczy, że jest to coś nie, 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 niezwykle ważnego.
Zawsze wspominać wielkie szczęście, żałować tylko wspólnych książek i trochę tęsknić, ale częściej myśli mieć jasne i spać dobrze. Nie żaden wcale wielki koniec, lecz banał głupio niepojęty. Pomiędzy nasze myśli dłonie tak się niegroźnie zakradł błękit. I tak nam nagle wyogromniał, nie słychać szeptu słowa, krzyku i toast. Zacwić przeszłość do dna i przyszłość, by dotrwała świtu.